Identyfikator podmiotu SCP-2852. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Zabezpieczenie SCP-2852 ma być skupione na śledzeniu i przerywaniu incydentów tam, gdzie to możliwe, oraz na ogólnym monitorowaniu skupisk ludności kompatybilnych z SCP-2852. Wszystkie osoby zaangażowane w wydarzenia poziomu niebieskiego i białego powinny być intensywnie monitorowane, a ich tożsamość powinna być przekazana lokalnym organom ochrony porządku publicznego jako potencjalne zagrożenie terrorystyczne. Ta sama procedura ma również zajść u osób biorących czynności w przerwanych wydarzeniach poziomu niebieskiego i białego. Osobom będącymi świadkami zatrzymania któregokolwiek z tych wydarzeń mają zostać podane środki amnezyjne klasy B. Wydarzenia poziomu czarnego mają być monitorowane aż do ich zakończenia. Następnie wszyscy uczestnicy mają być poddani działaniu środków amnezyjnych klasy A i traktowani tak samo jak osoby poszkodowane w innych wydarzeniach. Członkowie mobilnych formacji operacyjnych UPSILON-36, UPSILON-52 i UPSILON-99, którzy byli świadkami wydarzeń poziomu czarnego, mają być poddani terapii środkami amnezyjnymi klasy A po przejściu na emeryturę lub przeniesieniu. Również mają być monitorowani pod kątem wszelkich oznak antyspołecznego lub innego nietypowego zachowania. Jeśli okaże się, że zostali zainfekowani zdarzeniem poziomu czarnego, będą poddani działaniu środków amnezyjnych, zawieszeni we wszystkich operacjach terenowych i przeniesieni do pracy na niskim poziomie o niskiej intensywności, to jest konserwacji i wprowadzania danych. MFO Y36 Party Crashers ma za zadanie reagować na każdą manifestację SCP-2852. MFO Y52 Cater Duty i Y99 Altar Boys ma za zadanie zidentyfikować zdarzenia SCP-2852 i zapewnić wsparcie dla MFO Y36 w razie potrzeby. MFO Y52 i Y99 mają być obecnie w społecznościach, w których 60% populacji to wyznawcy religii rzymskokatolickiej lub rewizji 2852-7 anglikańskiej. Każdy przypadek SCP-2852 dotyczący innej grupy religijnej musi zostać natychmiast zgłoszony badaczowi z uprawnieniami poziomu 4/2852. Choć obecnie anomalia jest izolowana do subkontynentu północnoamerykańskiego, wszystkie społeczności kompatybilne z SCP-2852 mają być monitorowane pod kątem nietypowego wzrostu przestępczości wśród nieletnich, bezpłodności, przemocy domowej i rozwodów. Opis.
Instancje SCP-2852 przybierają wygląd białego mężczyzny w średnim wieku. Biologicznie komórki instancji SCP-2852 są genetycznie identyczne do ludzkich, jednakże instancje nie posiadają żadnych rozpoznawalnych organów. Ich ciała zbudowane są z włóknistej tkanki mięśniowej, a zęby i włosy wykonane są z chityny chemicznie podobnie jak u zwierząt z rodziny Cicadidae. Oczy instancji SCP-2852, choć z daleka wyglądają nieanomalnie, są osadzone w gniazdach bez żadnego połączenia nerwowego. Choć anomalie posiadają zdolność komunikacji pomimo braku strun głosowych lub analogicznych organów, instancje SCP-2852 nie wykazują znajomości żadnego języka, mówiąc bełkotem. Pomimo tego wszystkie osoby biorących udział w wydarzeniu kompatybilnym z SCP-2852 będą postrzegać mowę obiektu jako normalną, tak samo jak jego działania, chyba że wcześniej zostaną poinformowane o jego anomalnych właściwościach. Osoby opisują SCP-2852 jako zabawną osobę z dosadnym poczuciem humoru. Wszystkie osoby dotknięte zdarzeniem SCP-2852 będą odnosić się do obiektu jako kuzyn Johnny, choć świadome, instancje SCP-2852 nie wydają się być rozumne. Instancje SCP-2852 pojawiają się na różnych katolickich i anglikańskich uroczystościach religijnych i są traktowane jako ustanowiony członek rodziny. Instancje SCP-2852 są akceptowane bez względu na podobieństwo rodzinne czy pochodzenie etniczne. Istota pojawia się na chrzcinach, ślubach i pogrzebach, określanych odpowiednio jako wydarzenia poziomu niebieskiego, białego i czarnego. Obecnie nie odkryto żadnej instancji SCP-2852, która pojawiłaby się na jakimkolwiek innym spotkaniu rodzinnym. Wszystkie próby namierzenia SCP-2852 przed i po zdarzeniu zakończyły się niepowodzeniem. Istoty są w stanie pojawiać się na takich wydarzeniach tak, jakby zawsze tam były, na przemian pojawiając się między kadrami nagrań lub kamer, lub po prostu unikając wszelkich prób utrzymania ich z dala od wydarzenia wykonanych przez operatorów. Wszystkie urządzenia śledzące umieszczone na SCP-2852 natychmiast uległy awarii, a istota wymykała się wszelkiej inwigilacji. Każde spotkanie rodzinne, w którym uczestniczy SCP-2852, skutkuje innym zachowaniem i efektami obiektu. Generalne efekty pojawienia się SCP-2852 na spotkaniu rodzinnym skutkują poważniejszymi szkodami wyrządzonymi dzieciom, choć dorośli nie są wolni od jego efektów.
Warto zauważyć, że powstrzymanie instancji SCP-2852 przed zaangażowaniem się w rytuał religijny nie powstrzyma jego efektów przed rozprzestrzenianiem, choć mogą one zostać w ten sposób osłabione. Wystarczy, że SCP-2852 pojawi się podczas jakiegoś wydarzenia, aby jego efekty zaczęły rozprzestrzeniać się wśród rodziny. Kiedy pytane o to po wydarzeniu, wszystkie dotknięte nim osoby zgłaszają uczucie sympatii do SCP-2852, niezależnie od jego działań podczas wydarzenia. Poziom niebieski. Efekty SCP-2852 podczas wydarzenia na poziomie niebieskim są silniej obecnie w chrzczonym dziecku, jego rodzicach i rodzicach chrzestnych wybranych na tę okazję. Podczas rytuału chrztu SCP-2852 angażuje się bezpośrednio w proces działający jako trzeci rodzic chrzestny, choć tradycyjnie jest ich tylko dwoje. Wydarzenia na poziomie niebieskim przebiegają identycznie, pomimo obecności trzeciego rodzica chrzestnego, aż do momentu zanurzenia dziecka w wodzie. Natychmiastowo zewnętrzna warstwa skóry dziecka odpada w jednym kawałku, jakby się wyliniła. Proces ten nie wydaje się być szkodliwy dla dziecka w żaden znaczący sposób. Następnie rodzice chrzestni wspólnie zjadają skórę dziecka. Msza będzie dalej przebiegać normalnie, a SCP-2852 wyjdzie razem z rodziną. Warto zaznaczyć, że SCP-2852 nie pojawia się na żadnych uroczystościach rodzinnych organizowanych po chrzcie. Dziecko ochrzczone ma podwyższoną szansę śmierci w ciągu najbliższych 6 miesięcy. Żyjące dzieci wykazują liczne zaburzenia osobowości wiązki B. Większość z nich dołącza do grup antykapitalistycznych, organizacji paranormalnych lub, jeśli niekontrolowane, angażują się w destrukcyjne zachowania, zwykle objawiające się samookaleczaniem, znęcaniem się nad zwierzętami lub znęcaniem się nad małymi dziećmi. Rodzice chrzestni i biologiczni będą bezpłodni, niezależnie od tego, czy SCP-2852 uda się włączyć do rytuału chrztu. Obie grupy popełniają samobójstwo w ciągu 5 lat od wydarzenia na poziomie niebieskim, zwykle przez utonięcie. Wszystkie osoby nieuczestniczące w rytuale chrztu są o 500% bardziej narażone na poronienia. Ci, którzy są jeszcze zdolni do posiadania dzieci, są o wiele bardziej skłonni do ich porzucenia, czasami pozwalając dziecku umrzeć w trakcie procesu. Jedna para dotknięta wydarzeniem poziomu niebieskiego w Ohio urodziła trojaczki, które następnie rozerwała na strzępy i powiesiła na drzewach wokół swojej posiadłości. Po okresie dojrzewania i w dorosłym życiu, dotknięte wydarzeniem dzieci po wystawieniu na śpiew cykad reagują skrajnym niepokojem i towarzyszącymi mu objawami fizycznymi, takimi jak suchość w ustach, nudności, wymioty, biegunka i bóle głowy. U niektórych osób pobudzenie eskaluje do gwałtownych wybuchów, które spowodowały co najmniej 20 ofiar śmiertelnych.
W przesłuchaniach dotyczących przyczyn zaburzeń żaden z badanych nigdy nie wskazał śpiewu cykad jako czynnika wyzwalającego epizody. Nawet podczas jednego wzmocnionego przesłuchania poziomu piątego badany nigdy nie wskazał roli śpiewu cykad w swoim ataku na parafię, w wyniku którego zginęło 18 osób, a 10 zostało rannych, w tym jego rodzice i troje rodzeństwa. Poziom biały. Podczas ceremonii zaślubin SCP-2852 wcieli się w rolę pana młodego, a jego najbardziej szkodliwe efekty anomalne ujawniają się dopiero po przysiędze. Po wymianie obrączek SCP-2852 wytworzy różne narzędzia, które pozwalają druhnom i drużbom wyrywać sobie zęby jeden po drugim. Osoby te wydają się być nieświadome na jakikolwiek ból, który normalnie miałby miejsce podczas takiego wydarzenia, a utrata krwi poprzez wciąż nieznane środki nie występuje. Para młoda zostaje obdarowana zębami, po czym je zjada. Uszkodzenie zębów i szczęki panny młodej i pana młodego są rozległe, ale utrata krwi, która nastąpi, nie będzie śmiertelna. Następnie, zamiast przysięgi, pan młody wypowie nieznaną obecnie pieśń cykady, która osiąga poziom 140 dB, co sprawia, że panna młoda i osoby siedzące przy ołtarzu stają się głuche. Jak dotąd żaden pan młody nie został ogłuszony przez własne śpiewy. Na przyjęciu weselnym SCP-2852 przyjmie rolę drużby i wygłosi mowę. Przemowa ta, jak wszystkie wokalizacje SCP-2852, będzie bezsensowna, bez żadnego wzorca słów. Ludzie będą reagować na przemówienie mieszanymi emocjami, od niekontrolowanego płaczu do histerycznego śmiechu. Po przemówieniu SCP-2852 przygotuje prezent dla pary małżeńskiej. Prezentem tym, jak dotąd zawsze było 3,5 kg ludzkich włosów w różnych kolorach, 13 martwych okazów Tibicen linnei i 23 ludzkie zęby. Wszystkie wcześniej wspomniane przedmioty będą znajdowały się w kartonowym pudełku. Testy DNA na wszystkich prezentach nie dały jednoznacznych wyników. Panna młoda i pan młody z wydarzenia poziomu białego rozwodzą się średnio 2 lata po ślubie, zazwyczaj w wyniku przemocy domowej. Wszystkie dzieci urodzone w czasie ich małżeństwa będą miały zaburzenia osobowości wiązki B lub zagrażające życiu zniekształcenia. Wszystkie małżeństwa biorące udział w tym wydarzeniu okażą się niezdolne do posiadania dzieci, pomimo braku wykrywalnych zmian w biologii związanej z płodnością. Ilość i jakość spermy pozostanie bez zmian. Owulacja również pozostanie niezmieniona, a w komórkach jajowych nie zaobserwowano żadnych nieprawidłowości genetycznych. Fundacja zaaranżowała statystycznie znaczącą liczbę histerektomii dla gości wydarzeń poziomu białego. Operacje te są przepisywane i przeprowadzone przez osoby trzecie z branży medycznej. Wyczerpujące biopsje, analizy chemiczne i kontrole mechaniczne usuniętych macic i jajników nie przyniosły żadnych oznak nieprawidłowości.
Wszystkie dzieci zaangażowane w wydarzenie poziomu białego unikają romantycznych związków, a 9 na 10 z nich popełnia samobójstwo przed ukończeniem 18 roku życia. Mniej więcej połowa wyrywa sobie zęby do czasu zablokowania dróg oddechowych przez krew, a pozostałe gryzą własne nadgarstki aż do wykrwawienia. Poziom czarny. Wydarzenia poziomu czarnego wyróżniają się tym, że każda próba zatrzymania wydarzenia za pomocą jakichkolwiek środków skutkuje tym, że osoba zatrzymująca staje się uczestnikiem wydarzenia. Obecnie nie istnieje żaden sposób na zatrzymanie lub zakończenie wydarzenia poziomu czarnego. Wszelkie próby zabrania SCP-2852 z kościoła lub domu pogrzebowego skutkują ponowną manifestacją się na ławce. Podczas wydarzenia poziomu czarnego SCP-2852 zajmie miejsce osoby wygłaszającą mowę, nawet jeśli nie był przewidziany jako takowa osoba. Mowa, jak każda wypowiedź SCP-2852, będzie bezsensowna, bez żadnych widocznych wzorców. Jednakże, gdy podmiot przemawia, osoba znajdująca się najbliżej otworzy trumnę i wyjmie z niej długi nóż. Noże produkowane podczas wydarzenia poziomu czarnego nie są widoczne przed wydarzeniem i znikają po nim. Następnie osoba ta wykrwawia się, zwykle poprzez rany wykonane na nadgarstkach przez wcześniej wspomniany nóż, ale zdarzały się przypadki, że osoby te podcinały sobie gardła. Po kolei, w podwójnych parach każda osoba towarzysząca używa noża, aby wlać swoją krew do trumny. Dzieciom zbyt małym, by mogły przeprowadzić samookaleczanie, pomagają dorośli. Mimo że wiele z nich traci tyle krwi, która normalnie doprowadziłaby do śmierci, u uczestników nie widać żadnych efektów fizycznych z tym związanych. Przemowa SCP-2852 zmienia się w pieśń dorosłego osobnika płci męskiej gatunku Tibicen linnei. Wszyscy uczestnicy odpowiedzą tym samym zawołaniem, mimo że śpiew cykady jest ograniczony jedynie do przedstawicieli płci męskiej tego gatunku. SCP-2852 stoi przy ambonie, dopóki każdy z uczestników nie wykrwawi się, po czym podchodzi do trumny i wymiotuje mieszaniną krwi, miazgi drzewnej i martwego osobnika Tibicen linnei. Obecnie nie wiadomo, w jaki sposób instancje SCP-2852 są w stanie utrzymać tę mieszaninę w sobie ze względu na brak w ich ciele jakiejkolwiek jamy o wystarczających rozmiarach. Po zakończeniu wydarzenia msza żałobna będzie przebiegać normalnie, a trumna wypełniona krwią i wymiocinami SCP-2852 zostanie zabrana na cmentarz i złożona w ziemi, jak to ma miejsce w przypadku katolickiej lub anglikańskiej ceremonii pogrzebowej. Wydarzenia poziomu czarnego normalnie kończą się w tym miejscu.
Jeśli po pogrzebie ma się odbyć spotkanie rodzinne, SCP-2852 weźmie w nim udział. Po przybyciu na miejsce wszystkich osób dotkniętych anomalią, SCP-2852 zwymiotuje do miski podobną do wcześniej mieszaniną krwi, miazgi drzewnej i martwych Tibicen Linnei. Mieszanka ta zostanie zjedzona głównie przez dzieci. Po jej zjedzeniu SCP-2852 wygłosi kolejną mowę złożoną z bezsensownych słów bez wzorców. Rozbierze się i położy na stole. Uczestnicy wydarzenia będą jeść ciało SCP-2852. W tym czasie SCP-2852 będzie wciąż mówił, nawet jak będzie doznawał śmiertelnych obrażeń. Zdarzało się, że uczestnicy prowadzili przyjacielską konwersację z SCP-2852 podczas jedzenia go. Dzieci, które nie są w stanie prawidłowo przeżuwać pokarmu, będą karmione przez opiekunów metodą usta-usta. Wszyscy uczestnicy wydarzenia poziomu czarnego odłączą się od swojej rodziny poprzez samobójstwo, przeprowadzkę lub rozwód. Każda osoba biorąca udział w wydarzeniu zostanie wysterylizowana. Przemoc domowa wśród uczestników wydarzeń poziomu czarnego będzie miała zazwyczaj charakter kanibalistyczny, co doprowadzi do śmierci jednej lub obu osób. 6 na 10 dzieci biorących udział w zajściach będzie próbowało zamordować jednego lub obu swoich rodziców przed ukończeniem 18 roku życia. Przypuszcza się, że prawie 1/3 członków personelu klasy D wyznania katolickiego lub anglikańskiego brała udział w wydarzeniach poziomu czarnego. Dalsze badania dotyczące powiązanych zjawisk można znaleźć we wpisie do bazy danych SCP-3004.